A teraz niespodzianka miłosna dla każdego znaku zodiaku na miesiąc czerwiec. Zacznijmy od barana. Tutaj jest chemia i istnieje tu silne magnetyczne przyciąganie pomiędzy Wami. Dla byczka zaufanie. Ta sytuacja wymaga od Ciebie odrobiny wiary, że wszystko będzie dobrze. Zaufaj tej drugiej osobie. Bliźnięta mają się skupić teraz na finansach i karierze, ale można też spotkać tą osobę nową tutaj w okolicach swojej pracy. Dla raka pozostań czujny, znaki Cię ostrzegają, więc proszę słuchać się swojej intuicji. Lew. Pozwól, aby przyjaciele Ci pomogli, poproś inne osoby o wsparcie i je zaakceptuj, a może mają fajne pomysły, jeśli chodzi o nową relację. Jeśli chodzi tutaj o pannę, zachowaj otwarty umysł, bo Twoja bratnia dusza może różnić się od Twojego wyobrażenia ideału. Tu może ktoś jeszcze być lub wkroczyć w Waszą relację w miesiącu czerwcu. Jeśli chodzi o wagę, pozostań optymistą, w relacji będzie się wszystko układało i będzie dobrze. Jeżeli jesteś singlem, masz wierzyć, że niedługo pojawi się Twoja miłość. Skorpion, przywołanie Twojej bratniej duszy, Twoje modlitwy i afirmacje pomagają Wam się połączyć. Czyli oboje tego chcecie. Jeśli chodzi o strzelca, warto na to poczekać. Boski rytm oddziałuje na Twoje życie uczuciowe, czyli bardzo mocna, silna relacja duchowa pomiędzy Wami. Jeśli chodzi o y, koziorożca, y, tutaj jest zasługujesz na miłość. Koziorożcu, przecież Ty wiesz, że jesteś wspaniałą osobą, kochaną. Siebie proszę pokochać, a wtedy świat i inni ludzie również Cię pokochają. Jeśli chodzi o wodnika, to może być ten jedyny, ta jedyna i już spotkałeś tą osobę, a jeśli nie, to niedługo spotkasz lub już wiesz, kto to jest i masz ją na myśli. Jeśli chodzi o rybki, odrzuć nawyk kontrolowania i pozwól tej sytuacji rozwijać się w naturalny sposób. Nieraz takie zazdrości lub i wypowiedziane w złości oddalają e, siebie w relacji. Więc proszę tutaj więcej wiary, zaufać, że wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia.